Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością w naszej ofercie. No i dzisiaj jest bardzo ciekawy motocykl na naszym standardowym dywanie. Będzie tutaj Ducati HyperStrada 821. Motocykl, który w takim moim odczuciu w sensie klasyfikuje się do segmentu supermoto, czyli taki motocykl naprawdę do wszystkiego. No ale jednocześnie, jeżeli do takiego lekkiego, małego, zwinnego supermoto upakujemy silnik o mocy powyżej 100 koni mechanicznych, no to już z tego takiego małego, zwinnego supermoto robi się faktycznie coś przedziwnego. Połączenie tego motocykla naprawdę jest bardzo ciekawe. No ale jeżeli nie boicie się wyzwań, lubicie zjechać z głównej drogi, lubicie zjechać do lasu, a także gdzieś tam jakieś przejażdżki po chodnikach czy gdziekolwiek, lub po prostu cenicie sobie wygodną jazdę, no to myślę, że to Ducati naprawdę może skraść Wam serce. Mi po pierwszej przejażdżce naprawdę serce biło mocno, bo faktycznie ten piec 100 koni w takim bardzo małym, można jednak powiedzieć, motocyklu robi niesamowitą robotę. Jeżeli szukacie czegoś takiego, usiądźcie sobie wygodnie. Zapraszam Was na krótką prezentację z tym białym Ducati w roli głównej. Zobaczcie sami. Ducati HyperStrada 821. Motocykl z 2013 roku. No i powiem Wam tak, myślę, że nie każdy trafi na ten motocykl tak po prostu, ale jeżeli szukacie motocykla, który będzie bardzo uniwersalny, czyli motocykl można powiedzieć do wszystkiego, którym sobie i pojedziemy w jakąś dalszą trasę, chociażby ze względu na okufrowanie, i którym pobawimy się po mieście, bo naprawdę zabawa takim motocyklem jest przeogromna. To jest wbrew pozorom bardzo prosty w manewrowaniu motocykl, no bo jednak to jest taki motocykl typu supermoto, czyli taki, no już tak bardzo to spłycając, no to taki miejski cross obudowany w trochę w cywilizowane warunki, no i wielki, potężny piec. No to sobie możecie wyobrazić, jaka tym jest zabawa. No i powiem Wam tak, sam, że tak powiem, pierwszy raz teraz zrobiłem przejażdżkę taką Ducati, no i moje wrażenia są niesamowite. Ten motocykl naprawdę rwie się do jazdy, jest bardzo taki, bym powiedział, reakcja na gaz jest momentalna, choć to pewnie za sprawą silnika w układzie V, ale też bardzo lekkiego przodu motocykla i to każde muśnięcie manetki powoduje, że oczywiście jest tu parę systemów różnych blokujących, ale naprawdę jakby się chciało je wyłączyć, no to z każdym dotknięciem manetki podejrzewam, że na pierwszych trzech biegach ten motocykl idzie na gumę, więc już tutaj sobie możecie wyobrazić, ile tutaj frajdy takie Ducati może Wam sprawić. No i jednocześnie nie jest takim już, bym powiedział, takim już ciężkim motocyklem turystycznym w porównaniu chociażby do Multistrady, więc tutaj zdecydowanie jest to mniejszy motocykl. Mi też osobiście się bardzo fajnie na nim jeździ, z tego względu, że mam 1,75 m, więc nie jestem może jakiś za wysoki, więc tu wysokość fotela do podłogi naprawdę jest taka bardzo dla mnie przyjemna. No i powiem Wam szczerze, że bardzo przyjemne odczucia z jazdy. No ale dobra, zacznijmy od tego, że Dla tych, którzy nas jeszcze nie znają, o tym trzeba wspomnieć, motocykl, zresztą w ogóle mamy taką zasadę, że każdy motocykl, który trafia na nasz dywan, to jest taka, bym powiedział, wyższa półka konkretnego modelu. Czyli motocykle bezwypadkowe, przygotowane do sezonu po serwisie, więc taka naprawdę sytuacja, w której kupujemy sobie taki motocykl i już na start nie musimy od razu czegoś w nim robić. No i takie mamy też podejście, no i to Ducati może być świetnym tego przykładem. Więc Ducati, który przed Wami stoi, to jest motocykl całkowicie bezwypadkowy. Napiszemy Wam to na fakturze, nie boimy się tego słowa, jesteśmy tego 100% pewni, więc to co tym idzie, motocykl jest cały w oryginale. Obchodząc dookoła nie znajdziemy żadnego tutaj śladu wypadkowości. Wszystkie te elementy kolorowe są fabryczne, w oryginale, wszystkie naklejki na czy te Ducati, czy jakiekolwiek emblematy, to wszystko jest seryjne od nowości. No i to, że jest seryjne, to jedno, ale dwa, ono bardzo dobrze wygląda, więc tu nie jest ten motocykl nigdzie zaśniedziały, jakiś tam, nie wiem, przymęczony. Myślę, że bardzo dobrze to wygląda. No i to robi już robotę. Druga rzecz, motocykl moim zdaniem z fajnym przebiegiem, jak na motocykl, który wciąż nadaje się do takiej jakiejś lekkiej turystyki. No to zobaczcie, na blacie mamy, zaraz Wam zresztą pokażę dokładnie. HyperStrada, fajna wizualizacja, 54 300. Co jak na motocykl 11-letni, myślę, że wcale nie jest takim dużym przebiegiem, tym bardziej, że to jest 100% autentyczny przebieg i to też jest ważne, bo wskazanie teraz jakie jest, takie jest, ale to jest ważne, że to jest oryginalny przebieg od nowości. No i teraz Was zapraszam na stół, że tak powiem. No i zobaczcie, to jest jedno wielkie potwierdzenie tego przebiegu, no i potwierdzenie też tego, że motocykl z takim przebiegiem naprawdę ma potencjał i ma szansę zrobić jeszcze 3 razy taki przebieg za sprawą serwisowania. No jeżeli tutaj po jednej części to są dokumenty, które potwierdzają jakiś taki przebieg względem przeglądów technicznych na stacjach kontroli, a tutaj mamy faktury za różne jakieś tam serwisy i zobaczcie. Oczywiście to jest do wglądu, to jest wszystko dla Was. Będziecie mogli sobie zabrać to do domu, na spokojnie przewertować. To są daty, przebiegi, przy jakich były robione te konkretne serwisy. No ale zobaczcie, jak widzicie tu kwoty 760 euro, 760 euro, 1300 euro, 500 euro, to jakieś 30, gdzieś tu jeszcze też było parę jakichś takich różnych, o, tu kolejne 500 euro. Więc naprawdę jest ten serwis porobiony, widać, że ktoś o to dbał. Już z każdym serwisem macie tu mnóstwo wyszczególnień, co zostało zrobione, jaki olej i tak dalej, wszystko ogarnięte. No i moim zdaniem z taką historią, no to naprawdę nic tylko się cieszyć. Mamy oczywiście do tego książkę serwisową oryginalną z Ducati, więc też parę tu wpisów do wglądu. Tym bardziej VIN do motocykla zamieścimy Wam w internecie, możecie sobie w każdej chwili to podejrzeć. Więc to też na pewno jest na plus, więc historia i oryginalny przebieg na pewno w tym motocyklu będzie na plus. Kolejna rzecz jest taka, że my też od siebie dajemy taką naszą książkę serwisową. Mamy taką tradycję i zasadę, że każdy motocykl, który do nas przyjedzie, nie zważając na to, jakie są wpisy w ostatnich jakichś tam książkach, no to robimy też serwis olejowy, żebyśmy mieli też 100% pewność, że ten olej jest, że jest wymieniony, żeby Wam też dać tą pewność, że możecie od razu takim motocyklem na start ruszać w przygodę. No i tutaj nie było inaczej, nowisieńki olej w silniku zalany jest Motulem pełnym syntetycznym, czyli ten czerwony olej Motula, bo takim też syntetycznym olejem był zalewany wcześniej, 15 chyba W50, zresztą na pewno do sprawdzenia, ale taką ściągę też będziecie mieli, jaki w tym motocyklu teraz jest olej, przy jakim przebiegu, kiedy następna wymiana, więc to na pewno na plus. W historycznych tematach tam też było, że robiony był ostatnio serwis tego całego Desmo, czyli tego układu, no można powiedzieć zaworowego, jakby to było w motocyklu japońskim, więc z tym też macie, że tak powiem, to z głowy. Akumulator fajny, opona przód, tył spoko, tarcze z przodu oczywiście proste, w porządku, bez rantów, klocki tak samo, z tyłu tak samo, zestaw napędowy został, że tak powiem, naciągnięty, nasmarowany, więc to też macie z głowy. No i słuchajcie, no to sprawia, że ten motocykl naprawdę robi wrażenie i jest taki gotowy, że tak powiem, do zaczęcia przygody. No tym bardziej zobaczcie, macie też parę fajnych dodatków, chociażby w postaci tych osłon dłoni z kierunkowskazami, no ale też kufry przede wszystkim. Dedykowane kufry Ducati to nawet nie są kufry, tylko bym powiedział, że bardziej sakwy, bo są odpinane, ale widać, że naprawdę fajnie, że są dedykowane, z tego też względu, że kluczyk do otwarcia tych sakiew to jest ten sam kluczyk, który jest do stacyjki, więc to na pewno na plus. No ale też wystarczy przykręcić i zobaczcie, zdejmujemy taką sakwę i macie już motocykl, że tak powiem, dużo lżejszy, nie przeszkadza Wam dużo, że tak powiem, łatwiej w korku się manewruje. No i też ten motocykl, no nie wiem, no na pewno wygląda trochę bardziej sportowo bez tych kuferków. No ale w każdej chwili, jeżeli będziecie sobie chcieli pojechać na jakąś podróż, dopinacie sobie to, jedziecie i, że tak powiem, jesteście gotowi do jakiegoś tam dalszego użytkowania tego motocykla. No i co, no dam wam parę zbliżeń na jakieś takie detale, ale no trzeba mi uwierzyć, jeżeli nie, no to wpadajcie do nas do Żyrardowa, Jaśminowa 20, zobaczycie sobie ten motocykl na żywo, będziecie mogli usiąść, przymierzyć się, przejechać, więc zapraszam Was serdecznie. Ale też jeżeli nie chcecie do nas przyjeżdżać, bo nie wiem, bo nie macie czasu, nie chce Wam się, to też jest żaden kłopot, my możemy przyjechać do Was na prezentację, że tak powiem, na oględziny, możecie sobie zamówić nasz przyjazd, no i wtedy to działa tak, że wystarczy do nas zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, my Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, to Wy z góry płacicie tylko za sam koszt transportu, całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, jak już go sobie zobaczycie, obejrzycie, sprawdzicie, przetestujecie. Więc myślę, że to jest całkiem uczciwa opcja w obie strony. Gorąco do niej zachęcam i zapraszam. No i co? Też muszę powiedzieć, że my do motocyklu oczywiście robimy kompletną dokumentację do rejestracji. Wy po zakupie takiej maszyny idziecie już bezpośrednio prosto do Wydziału Komunikacji. Cała procedura kosztuje Was 120 zł, czyli wyjdziecie z tą teczką, którą Wam damy do wydziału, płacicie, dostajecie od ręki tablicę, potem robicie ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, cła, skarbówki już do motocykla nie ma. Więc to też myślę, że jest duży plus. No i co? Chyba nie ma co przedłużać. Przekręcam kluczyk, klikam zapłon.
Zapraszam Was serdecznie. Jestem pewien, że niedługo się usłyszymy, może nawet zobaczymy. Lewa w górę. Trzymajcie się ciepło. Hej!